Dzień dobry, moi mili. Witam Was tym razem dla odmiany w scenarii, której większość z Was pewnie nie zna, bo jestem w Lęborku. E, znajdujemy się przy garażach wzdłuż torów biegnących na Nowy Świat, e, przy ulicy Czołgistów. No i właśnie, moi drodzy, e, ja teraz już będę przechodziła pomiędzy garażami i chciałabym Wam pokazać, co tutaj mamy, bo są tutaj bardzo ciekawe murale. Natomiast miejsce jest nieprzypadkowe, jeszcze z jednego względu, ponieważ ja tutaj dzisiaj mam gościa specjalnego i nie będę z Wami sama. Moi drodzy, proszę bardzo, widać artystę przy pracy. Witam bardzo serdecznie, Patryk Łukaszuk, dzisiaj ze mną.
Witam.
Artysta samouk, autor tych wszystkich dzieł, które Wam pokazałam po drodze. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, a ja bardzo, to będziemy mieli dla Was niedługo niespodziankę, bo przeniesiemy się w miejsce, które jest bardzo ważne dla naszego artysty i zadamy tam artyście parę pytań. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzień dobry, ze mną Patryk Łukaszuk, znany jako Paka Art Studio.
Dzień dobry, witam.
Gdzie się znajdujemy? Co tutaj powstaje?
Jesteśmy w Lęborku przy ulicy Komuny Paryskiej. Tutaj powstaje jeden z największych murali w tematyce Michaela Jacksona. Dlaczego mówię, że największych? Dlatego, że jest to chyba jedyny mural w Polsce, który ukazuje życie i twórczość Michaela Jacksona. Będzie miał on około trzydziestu metrów kwadratowych powierzchni i tutaj właśnie w Lęborku będzie można go spotkać.
Skąd w ogóle pomysł, żeby właśnie taki mural powstał?
Pomysł, że, że tak powiem, nie zrodził się też znikąd. Od wielu lat jestem fanem Michaela Jacksona i jako artysta też obserwuję scenę graffiti. Wiem, co się dzieje, jeżeli chodzi o samo graffiti i murale na całym świecie. Kilka takich murali z Michaelem powstało, na przykład też w Los Angeles, przede wszystkim w U S A, ale także we Francji. Pomyślałem, że czas na Polskę i zrobiłem taki ruch tutaj w Polsce. Jest to ruch ogólnoświatowy, dlatego że sama tematyka nie dotyczy tylko Polski, ale również całego świata. I możemy też się pokazać my jako Polacy, że też potrafimy zrobić coś naprawdę dobrego.
Mhm. A ile czasu w ogóle zajmuje praca nad takim muralem? Jak ona przebiega tak etapowo? Co trzeba zrobić, żeby w ogóle taki mural powstał?
Wszystko zależy od tego, jakiej wielkości się robi dany mural. Nad tym Michaelem akurat, można powiedzieć, pracowałem około tygodnia czasu. Dodam jeszcze, że rozłożyło się to trochę w czasie, ponieważ jako artysta jestem bardzo zajętym człowiekiem. Mam bardzo dużo zleceń i nie zawsze jest czas, żeby do takiego muralu wrócić. Jest to taka moja inicjatywa własna, więc tworzę go, że tak powiem, dla siebie, nie dla klienta. No i tutaj kwestia samej zabawy, rozszkicu, Twierdzę, że sam rozszkic, jeżeli zrobimy, jest to połowa sukcesu, a potem już jest tylko sama zabawa odcieniami i powoli, etapowo sobie taki mural powstaje. Ja w dobie tworzenia tego muralu po kolei dobierałem sobie etapy twórczości Michaela z różnych okresów jego życia i powoli nanosiłem i składałem sobie cały mural w tak zwaną całość i wiedziałem, co gdzie będzie, żeby ułożyć tą całą układankę.
Mówi pan też o sobie, że maluje pan od ręki. Czy mógłby pan słuchaczom tutaj wyjaśnić, co to oznacza?
Malowanie od ręki jest to taka dość niespotykana wersja malarstwa, dlatego że sam obrazek o różnej objętości powstaje z ręki. Ja to mam tak u siebie, że patrzę na zdjęcie, które praktycznie mieści mi się w dłoni i przenoszę je na duży format. W ten sposób uzyskuję wielkopowierzchniowe malowidła, które być może z bliska mają jakby dużo pikseli, a z daleka oddają ten cały obraz. Wygląda to tak jak namalowane zdjęcie, albo niektóre obrazy w ogóle wyglądają jak zdjęcie lub, lub fototapeta. To jest właśnie ten kunszt malarstwa, który tutaj starałem się przez wiele lat osiągnąć. No i to jest tak, że ja też nie używam do tego rzutników, ani kratek samopomocowych. Maluję y, tak jak czuję, tak jak mi podpowiada intuicja, że dana kreska powinna być tutaj i składam to w jedną całość, potem jakieś poprawki, odcięcia i wychodzi obraz, tak to wygląda.
Mhm. A skąd w ogóle wzięła się u pana ta pasja do malowania? Czy to jest tak, że już od dziecka wiedział pan, że lubi pan rysować, malować?
Tak, gdzieś tak od, tam od dziecka zawsze musiałem nad tą kartką posiedzieć, przynajmniej tak zawsze opowiada mi moja mama, że musiałem przyjść z podwórka i przynajmniej dwie godziny posiedzieć nad kartką. Był to jakiś taki mój odczyn, żeby coś zrobić dziennie.
Mhm.
Po prostu dało to w późniejszym czasie jakiś tam progres.
Praktyka czyni mistrza.
Tak, w późniejszych latach jakby rysowałem tylko ołówkami. Później poznałem chłopaków, którzy malowali graffiti i zacząłem jakby brylować w tym środowisku, obserwować ludzi, którzy zajmują się malowaniem w sprayu i tak, jak, tak jakoś się zaraziłem, że sam zacząłem malować i, i tak jest do dzisiaj.
A ile pan się lat już zajmuje tym tak faktycznie zawodowo?
No, jeżeli chodzi o farby w sprayu, to dobiega już mi tak dwudziesty rok, niedługo, jak już będę malował samymi farbami.
Mhm.
Oczywiście od samego początku nie byłem jakimś tutaj dobrym zawodnikiem, bo miałem swoje początki. Dzisiaj z chęcią bym się do nich nie przyznawał, ale jest to część mojej drogi artystycznej.
Mhm.
I z latami ten progres rósł do momentu, tak, że najpierw malowałem tylko litery, a potem przerodziło się już to w ludzkie twarze, pejzaże i już praktycznie kolejnym etapem tego wszystkiego było, że byłem w stanie namalować wszystko, co, na co mogę patrzeć na zdjęciu, także tematyka rozrosła się już do praktycznie do wszystkiego.
A czy po tylu latach jest pan w stanie w ogóle doliczyć się, ile prac wyszło spod pana ręki?
Mniej więcej, jeżeli chodzi o samo malowanie farbą w sprayu, to zwykle robię rokrocznie około stu prac, także trzymam się tego. Są to prace, oczywiście nie wszystkie są tego samego formatu, bo są prace mniejsze, takie jak widzieliśmy przy zapowiedzi, i są prace takie jak tutaj, gdzie ma ona trzydzieści metrów kwadratowych i jest to liczona jako jedna praca.
Mhm.
Tak naprawdę w tym metrażu mieści się piętnaście mniejszych, także ilość też nie, nie zależy od tego, czy zrobię więcej, czy zrobię mniej.
No, ja rozumiem.
Najważniejsza jest jakość, to żeby dać miastu to piękno, które wywodzi się z samego malarstwa i, i robić dobrze i oby mniej, a, a cały czas lepiej.
Zadam teraz może takie trochę trudne pytanie, bo, y, to tak jakby zapytać rodzica, czy ma swoje ukochane dziecko.
Mhm.
E, no ale czy, y, spośród pana prac potrafi pan wskazać jakąś jedną, może kilka, y, z których jest pan najbardziej dumny, które najbardziej panu zapadły w serce?
Tu chyba nie mogę powiedzieć o jakiejś jednej, która gdzieś tam zapadła mi w serce, bo każda praca jest indywidualna. Przy każdej pracy pracuje mi się jakby lepiej. Każda nowa praca sprawia, że potrafię nie spać w nocy. Czuję się jak dziecko, które jedzie na wycieczkę.
Mhm. Taka ekscytacja.
Taka jest ekscytacja, że powstanie coś nowego, a szczególnie takie coś występuje, kiedy właśnie wpadają do głowy przed snem takie pomysły jak właśnie z Michaelem.
Mhm.
Nagle wyskakuję z łóżka i mówię wow, ja mówię, chcę zrobić coś takiego i, i to jest w tym piękne, właśnie ten proces twórczy, który powstaje w człowieku, który zaprowadza mnie od pewnego pomysłu do celu i jego realizacji.
Mhm.
I to jest najlepsza esencja tej twórczości, że praktycznie nie ma najlepszej pracy, bo przy każdej pracy oddaję też swoje uczucia, to jak się w danym czasie czuję i każda praca będzie miała coś w sobie. Gdzieniegdzie oko będzie ładnie przyciągać, a gdzieniegdzie cała praca będzie wpływała na kunszt artysty i jego kreskę i, i to jest warto właśnie tego obejrzenia, że ta praca, na którą będziemy patrzeć, ona będzie miała o tyle coś w sobie, że będzie przyciągać nas jako widza, takiego typowo ulicznego, do tego, żeby na to spojrzeć i za, na chwilę się zatrzymać.
Mhm. No mnie przyciągają. <laughs>
I taka praca, myślę, takie graffiti też w pewnym sensie zapewnia pewną rozrywkę ludziom na ulicy, ponieważ mają z nią styczność. Jest ona dla nich za darmo.
Mhm. E, mam jeszcze pytanie o książkę, którą planuje pan wydać. E, Historie ociekające farbą po ścianie. E, proszę powiedzieć, czego czytelnik będzie mógł się, e, w tak, e, w takiej książce, po takiej książce spodziewać? E, czym pan tam może zaskoczy?
Jak sama nazwa mówi, historie ociekające farbą po ścianie. To będzie zlepek takich opowieści, które przydarzyły mi się na pewnych etapach życia mojej twórczości, ponieważ ta książka też już powstaje od kilku lat, także różne etapy, wzloty i upadki, które ja przeżywałem w życiu, tam zawarłem, ale przede wszystkim ta książka będzie zawierała takiego przyszłościowego kopa, czyli ona będzie mówiła o tym, w jaki sposób można w życiu do czegoś dojść. Praktycznie od opowieści, gdzie jestem małym chłopcem, do jakichś zamiarów w późniejszych latach życia, do konkretnych działań. I, i tutaj ona będzie po prostu zostawiała po sobie pewną dozę jakby takich wskazówek, że jednak warto walczyć o marzenia, warto mieć cele w życiu i nie patrzeć na to, czy się zrobi coś już dzisiaj albo jutro, tylko warto nad czymś pracować wiele lat, na to, na to, żeby przyszedł ten dzień takiego jakby sukcesu, że zrobiliśmy i spełniliśmy pewne marzenia, o których marzyliśmy za dzieciaka, a osiągnęliśmy je wiele lat później i, i ona będzie właśnie niosła ze sobą takie wartości typowo ukazujące, co można w życiu zrobić, jeżeli się bardzo chce.
Mhm. Mhm. Czy to jest taka rada, którą chciałby pan dać tym y, młodym twórcom, którzy dopiero zaczynają?
Myślę, że, że sama książka, jak i w ogóle moja twórczość zawiera pewne innowatorskie rzeczy, jeżeli chodzi o malowanie graffiti, ponieważ jestem artystą, który też obrócił jakby to całe malowanie i w ten talent dłoni w akcje charytatywne, w których bardzo się udzielam.
Mhm.
Doszedłem do takiego pułapu, że moja dłoń i ten talent idzie w parze w pomaganiu ludziom potrzebującym i, i, i to jest, myślę, ważne w życiu, żeby jednak nie, nie zamykać i nie szufladkować się tylko w jakiejś idei graffiti, tylko jednak z czasem pogłębiać i poszerzać horyzonty, które takie graffiti daje możliwości.
I to jest piękne. Mhm.